Wykluwają się z jaja, choć na pierwszy rzut oka przypominają człowieka, to w jego wnętrzu rozwija się już shaggai. Kiedy jest gotowy, by przejść do swej dojrzałej postaci, zrzuca z siebie ludzką powłokę, tak jak pająk zrzuca wylinkę, a wąż swoją starą skórę. W tym momencie istota ta rodzi się na nowo już jako prawdziwy shaggai. Gigantyczny, czy ostre humanoid o opadzającej skórze, fioletowych oczach, ssawcych. Alternatywne kosmiczne oczy, owadzi ludzie, opadzający połączeni. Shaggai. Ludzkie hybrydy. Hybryda człowieka i szana. Jak pewnie zauważyliście, zdjęcie to szan, insekt z Shagaja jest spornym brakiem zdjęć znalezionych na necie, znalezienia zdjęć szana na necie, Shagaja na necie. Cóż. Ważna informacja, co może mieć znaczenie. Shaggai są zbudowane na podstawie roju i to ma znaczenie w tym momencie. Królowe to w każdym roju Shaggai powstają dwie kandydatki na królowe. Podczas swojej metamorfozy walczą na śmierć i życie o władzę nad resztą istot. Ta, która wygra, całkowicie dominuje resztę członków roju. Królowe Shaggai są osobnikami silniejszymi i inteligentniejszymi niż reszta, aczkolwiek też są też mniejszych rozmiarów. Statystyki. Ludzka forma Shaggai. Więc cóż. Lecimy do średnich wartości. Zwykły hybryda 55, 55, 55. Siła, kondycja, budowa ciała, zręczność 55. Inteligencja 65, moc 55, wygląd i wykształcenie i wygląd 50. Średnie wartości królowej to 50, siła 50, kondycja 70, budowa ciała 45, zręczność 55, inteligencja 95, moc 85, wykształcenie 50, wygląd 80. Punkt wartości 11, obaj mają takie same. I królowa i zwykła ma takie same. Modyfikator obrażeń obaj mają 0. Krzepa też 0 u obu. Wartość punktów magii zwykły Shaggai ma 10, królowa 16, ruchy 8 u zwykłego, 9 u królowej. Ataki w rundzie 1. Walczą tak samo jak ludzie. Mogą zarówno stać do walki nieuzbrojone, jak i walczyć prostą bronią. Walka 30, 15, 6. Obrażenia 1K3 plus modyfikator obrażeń. Unik 27, 13, 5. Odpowiednie dla umiejętności odpowiednie dla ludzkiego dziecka lub nastolatka. Królowe mają wyższe wartości umiejętności opartych na zdobytej wiedzy. Pancerz brak. Zaklęcia brak. Młode królowe mogą znać 1K2 zaklęć.
Utrata w części użycia ludzkiej formy Shaggai nie powoduje utraty punktów poczytalności. Pełna forma Shaggai. Siła i kondycja 65, budowa ciała 55, zręczność 80, inteligencja 65, moc 55. Średnie statystyki królowej, wartości królowej. Siła 6, 65, kondycja 110, budowa ciała 65, zręczność 110, inteligencja 95, moc 85, wygląd i wykształcenie nie mają znaczenia. Średnie punkty wytrzymałości 12 u Shaggaja, 17 u królowej. Modyfikator obrażeń 0, u królowej 1K4. U Shaggaja 0, krzepa 0, u królowej 1. Średnia wartość punktów magii u Shaggaja 11, a u królowej 17. Ruch 6 poruszając się latając. Królowa 4 poruszając się normalnie, ale 30 latając. Ataki będzie 2 lub 4, gdy używa szponów lub gdy używa ssawek. Kiedy jest na ziemi, może używać obu ramion do atakowania pazurami. Jeśli lata, może użyć rąk i nóg, a więc jednocześnie czterech kończyn do ataków pazurami. Ewentualnie może zamiast nich użyć swojej ssawki. Atak ssawką. Shaggai wystrzeliwuje żrący kwas na odległość nie większą niż 1 metr, która natychmiast zaczyna spuszczać tkanki w ciele przeciwnika, powodując utratę powoduje 1, 3 obrażeń i utratę wyglądu w równą wartości obrażeń. Następnie Shaggai używa swojego rurkowatego języka, aby wysysać z ciała topiące się mięso. Kwas nie przestaje zadawać obrażeń aż do chwili, gdy zostanie zmyty. Utracone w czasie takiego ataku punkty wytrzymałości mogą się normalnie dać, ale punkty wyglądu już nie. Kwaśna plwocina Shaggaja przeżera większość materiałów, chociaż z różną prędkością. Dlatego odejmie wartość obrażeń od wartości pancerza, jeśli przeciwnika jakiś posiada. Jeśli poziom nie spadnie do zera, oznacza to, że kwas przeżarł się na Walka 45, 22, 9. Obrażenie 1K4 plus modyfikator obrażeń. Atak ssawką 50, 25, 10, obrażenia 1K3 plus analogiczna utrata wyglądu. Unik 30, 28, 28. Umiejętności nie dotyczy. Pancerz 4 punkty chitynowego pancerza. Zaklęcia brak. Królowa zna 1K3, K6 zaklęć. Utrata 0 lub 1K8 ze spotkanie pełnej formy Shaggaja 1K1 lub 1K3 bycie świadkiem makabrycznej metamorfozy ludzkiej postaci w Shaggai w jego owadzią formę. Cóż, jak z tego korzystać?
Można różnie. Można skorzystać z sposobu, na pewno gracze mogą wpaść gdzieś na jakiś rój shaggai. No, ale ciężko mi myśleć jakąś kampanię, która nie byłaby skupiona wprost na shaggai, w której mogliby wystąpić jakoś, nie no, mogłyby pośrednio. Ale tak w sumie trochę wilkom nie da się jej upchnąć, ale w większości raczej to będą kampanie związane z shaggai. Bezpośrednio z Shanami i shaggai. No ale cóż. W tym odcinku tyle. Pa!